Dzień dobry, dzień dobry, witam. Zapraszam na następne wędkowanie. Zaczynam znowu w tym samym miejscu. Nie mogę sobie odżałować, po prostu takie ryby ostatnio tu fajne wpadały. Mówię, może dzisiaj się też poszczęści. Jak widzicie, już jest jasno. Mamy świt był praktycznie może z 5-10 minut temu. Troszkę woda przybrała, już nie ma tej wyspy na środku. Naprawdę był potrzebny ten deszcz, więc jest fajnie. No i co, jak wpadną jakieś pstrągi, pamiętajcie, że mam jeszcze jakieś 3-4 tygodnie, tutaj troszkę sezon trwa dłużej. No i nie przedłużam, no biorę się do łowienia. Później mam zamiar spotkać się z kolegą z klubu Polish Anglers in Wales, Piotrkiem. No i mam nadzieję, że troszkę pochodzimy razem i może też coś wpadnie. Także no tyle. Ja się biorę do łowienia z dużymi nadziejami. Trzymajcie się. Ale miałem branie. Ja cię kręcę, nie wcięłem. Ale uderzenie, nie wiem czy widzieliście. Chyba to był pstrąg. Jest. Ale jaja. Puściłem z prądem. Chciałem go opuścić niżej. I branie. Co my tu mamy? Chyba klenik. Tak to widzę. Klenik. No. Całkiem przyzwoity klenik. Zobaczcie, oho, ho. Pod 50. Oj. Oj, oj, oj. Chlaptaś. Chlaptaś.
Postaram się go z wody nawet nie wyciągać. Odczepię go tutaj i już. No. Poszedł. Aj ty. Aj, miałem branie klenia. I nie wciąłem. Bardzo delikatnie wziął. Nie zorientowałem się na czas. Jest coś. Coś jest. Ale chyba mi weszedł w krzaki. O, ja nie wiem, czy ja tam dojdę. Oj, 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 będzie problem. Co mam teraz zrobić? Wejść tam raczej nie wejdę. Wyszedł. Wyszedł, udało się jakoś. Jest klenik. Troszkę mi kłopotu narobił, nie powiem. Myślałem, że go nie wyciągnę. Ale się udało. Ja łowię no dosyć delikatny sprzęt. No zobaczcie, piękna rybka, druga. Kijek mam do 7 gram. Pletka 0,06.
No już spokojnie. Tą rybkę może wam pokażę. Bo poprzednia jakoś tak, mówię, wypuszczę ją. No to jest w podobnym rozmiarze. Chodź. Już wam pokazuję rybkę. Tak, może troszkę powyżej 40. Chyba jest mniejszy niż poprzedni, na Fanatika wziął. No już rybkę wypuszczamy. I próbujemy jeszcze coś złowić. No właśnie. <laughs> Łowię już chwilę z Piotrkiem. Musiałem chwilkę zostać, a on coś ciągnie. Zobaczymy, co on tam ma. Szczupły? Klenik? Wlazł w krzaki.
Siedzi na wierzchu.
Widzę, widzę.
No to kurde.
Ładne. O, 55 plus, panie. Już ci pomagam tu.
Linka gdzieś pod trawami, kurwa, to
Fajny podbieraczek, panie.
I tak za krótki, kurde.
Wyszedł. Idę z tej strony.
Kurwa, patrz, patrz, jaki skubany.
Zaraz ja będę pływał.
No, tylko się nie zerwij. Teraz.
Ty karp!
<laughs> Nie, ale świnia jest, ale ten.
Pa, jaka świnia.
Ale krótki będzie.
No mówię ci.
Masz miarkę?
5,9.
Masz miarkę?
Jasne, że mam.
<laughs>
Jasne, że mam. Mówię ci, kurde, 6 dych tam jest. Ach! Ale świniak.
Ale dobrze dostał.
Dobrze, z dziąsło dostał.
No kurde, no wiesz, jakby kiepsko był, to ja bym go nie wyjął, kurde.
No, baj tam 5,9.
No, 5,9.
5,9.
Na styk.
5,9.
Miałeś rację, kurde.
Ach, graty.
Dzięki.
Piękna rybka.
5,9 nowe PB. Aha. Kurde, dobry rok, nie? Bo bolenia mi się udało złapać pierwszego w życiu.
A gdzie?
Na Bugu, nie? W maju byłem.
Aha, a widzisz.
Specjalnie po bolenia pojechałem.
Do ligi trzeba było dodać, że kleń.
<laughs> I tak mi zazdrościli, kurde.
Patrz. Sorry, że ci tak podrzuciłem.
<laughs> Spoko.
Też kleniur. Ale sobie pomyślałem, że może znajdzie się jeszcze jeden.
No tam pewnie nie jeden stoi. Kurde, czekaj, bo mam zaplątany ten. Masz? Dasz swój?
Ale, możesz ten, ale nie wiem, czy dosięgniesz.
Spięty masz, czy ten? Ja tak ja i tak mokry jestem przecież.
Nie wpierdziel się do wody, bo... Poczekaj, ja już go troszkę opuść podbierak, ja już go ląduję.
Proszę cię bardzo. Mówisz i masz.
Dziękuję bardzo. Mniejszy. <laughs>
No większego to kurde nie wiem. Mógłbym nie przeżyć.
Ale powiem ci, też go zmierzę. Czekaj, ci pomogę wyjść.
Dobra, dobra, już wlazłem.
Dasz sobie radę?
Tak. O.
Zobaczmy, co my tu mamy. No, 5,5. 5,5 jest.
Marzenie wielu osób.
Marzenie wielu osób, na pewno. Oj, oj. Zobaczcie, 55 centów. Bardzo fajna kluseczka. Nie taka duża jak od Piotrka. No ale nie można się za dużo poprawiać.
Następnym razem.
Następnym razem. Oj, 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 nie ruszaj się, nie ruszaj się, już cię wypuszczamy. No, spokojnie. No patrz, jak się ten... Nie mam go jak złapać, bo nie mam takiej ręki dużej. Tu go wrzucimy. Op. No i poszedł.
Dobra, damy może im spokój na chwilę, będziemy wracać, to może coś wyskoczy.
Czekaj, bo ja mam teraz jeszcze rybę zaraz będę miał. <laughs>
<laughs> Jest. Ale żeś wy... Ty okoń.
Nie mów, że okoń. Jaki garb. O rany, święty Bolku.
Ale świnka. Tego się nie spodziewałeś.
Ja tam wejdę, chłopie, bo...
Nie, no ja jestem mokry już.
Nie, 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 nie. Wyszedł. O, jak muruje. Żeby mi się tylko nie stracił ten...
Stanął.
Stanął.
Wiesz co, ten. Nie, ja wejdę, wiesz co się będziesz moczył.
Wejdę, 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 wejdę.
Stuknij w kij.
Wejdę, wejdę, bo ci powiem, że no nie mogę go stracić. Nie mogę go stracić.
Mówisz.
Ja moje ulubione ryby, chłopie. A może skarpetki se zostawię, bo to tylko bluzę bym musiał. Dobra. No to akcja.
Jak chcesz, to ci gumiaki dam.
Nie, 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 spoko.
Żebyś tak nie szedł na ten.
Spoko jest. Ale ciepła? Uuu. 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 O. Bylem go, Boże, nie stracił. Straciłem.
No żartuję.
Ah. To była 40 plus.
No tak miał. No niestety.
Kurwa mać.
Niestety, niestety.
Ja pierdzielę. Ah. Bozia nie dała.
Następnym razem. Jak to mawiają wędkarze.
Ah. Kurde. Jest nowy dzień. Piotrek musiał jechać do domu, miał nocną zmianę. Ja też pojechałem, trzeba było wyschnąć. No widzicie, jestem znowu na rybkach. Jest godzina 10, wstałem. Dzisiaj mam nocną zmianę, więc może mam 4-5 godzin. No spróbuję coś złowić. Jest troszkę inna charakterystyka tej rzeki. Później jest troszkę głębiej, jest dużo tu okonia, dlatego tu przyjechałem, bo mówię, no po tamtym wczorajszym mam nadzieję, że coś złowię. Nie wiem, co to jest, ale piękne branie. Tylko przynęta wpada do wody, a założyłem raczka. Nie wiem, czy szczupak? Nie wiem. No nie wiem, co to jest, ale nie bardzo mam tam jak iść, bo dziura tu jest.
Wyszedł. Kleń. Kleń na raczka. Zobaczcie. <laughs> Klucha piękna. No i uciekł. <laughs> I uciekł. Nie bardzo wam nawet go pokazałem, no ale liczy się. Teraz nie wiem, co to jest. Ale ryba jest. Chyba szczupak. A jak? No, wyłaź spod tego krzaka. Wyłaź. No, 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 spokojnie, spokojnie. Chodź tutaj. No. Jest i szczupak. Dobrze, za wargę się zapiął. Kijek do 7 gram. A to tak pewnie koło 60 jest. Może lepiej nawet. Oj. Aś mi ochlapał, panie. Dobra. Rybka w podbieraczku. No. Trzeba ją uwolnić jakoś. O, akurat się wypiął. <laughs> Ja to mam fart. Kijek, żeby się nie zamoczył. Dobra. No zobaczcie na tego śledzika. No, rybka nie najgorsza, w dobrej kondycji. No, zmykaj. Wziął klenik. Widziałem. O, całkiem, całkiem. Z powierzchni na salmiaczka takiego. Fajna rybka. No zobaczcie. No. Stoją tam pod krzaczkiem. Już używałem kilka woblerów, żeby je tam sprowokować i nic. I założyłem tego salmiaczka. No. Zobaczcie, piękna rybka. Zmykaj. Właśnie zakładam takiego smużaczka rękodzieło. Zobaczymy, może na smużaczka się skuszą jeszcze.
I się skusił. Maluszek, ale jest. No taki śledzik. Jest. I to ładny. Podrzuciłem pod sam nos. Jest fajna klenia. Fajny klenio jest. O, taki, nie wiem, 38, 40. Może 40. No, już cię uwalniam. Grubasek. Zmykaj. Ale uderzył. Ale uderzył. Klenik. Na tą samą przynętę. A jak? No przednia zabawa jest z tymi maluchami. Na takim delikatnym sprzęcie. No zobaczcie, następny, tak 35. No nic, ja już się żegnam, niestety muszę wracać. Pożegnam się z wami z jakiegoś ładnego miejsca. No zobaczcie, taki stary kamienny most. Fajne rozlewisko z jednej, z drugiej strony. No ale już niestety muszę jechać, muszę iść do pracy, więc co więcej mogę powiedzieć? Jeszcze raz Piotrkowi gratuluję jego PB. 59 klucha to już jest naprawdę fajna rybka. No i co? Połowione. Dzięki, że oglądacie, dzięki, że jesteście. Zachęcam do subskrybowania kanału, jak jeszcze tego nie robicie. No i trzymajcie się, hej!